Dzień dobry, dzień dobry. Zanim przejdę do dzisiejszego głównego tematu, mam dla Ciebie ważny komunikat. Jeśli oglądasz ten odcinek, to znaczy, że chcesz, aby Twój salon w końcu wyglądał elegancko i stylowo, bez przypadkowych decyzji, bez frustracji i bez wydawania fortuny, prawda? I dlatego stworzyłam coś, co zmieni Twoje podejście do urządzania. Mój kurs Salonowa Rewolucja to gotowy plan działania, który poprowadzi Cię krok po kroku do salonu, który jest przytulny i wygląda jak z katalogu, w 3 dni i bez remontu. Nie będziesz już zgadywać, kombinować, zastanawiać się, co do siebie pasuje, a co nie. Dostaniesz konkretną strategię, zasady i sprawdzone triki, które odmienią Twój salon na zawsze. Jeśli czujesz, że Twój salon nie jest taki, jak chcesz, to właśnie ten kurs sprawi, że w końcu to zmienisz. Kliknij link w opisie i dołącz do rewolucji. Przejdźmy teraz do głównego tematu. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci te elementy wystroju wnętrza, które mogą sprawić, że salon będzie wyglądał tanio. I chociaż nie lubię tego określenia i wiem, że w aranżacji nie liczy się koszt mebli i dodatków, a ich odpowiedni dobór i zestawienie, wiem, że niektóre elementy mogą nieświadomie zepsuć cały wystrój. Dzisiaj omówię najczęstsze pułapki, które mogą obniżać estetyczną jakość wnętrza i podpowiem, jak ich unikać. Pierwszy z elementów, który może sprawić, że salon będzie wyglądał tanio, to poduszki dekoracyjne. Jest to jeden z najprostszych sposobów na dodanie przytulności i stylu do wnętrza, ale jeśli zostaną źle dobrane, mogą skutecznie obniżyć jego elegancki wystrój i sprawić, że aranżacja będzie wyglądała na przypadkową lub wręcz tanią. Jednym z najczęstszych błędów jest wybór poduszek niskiej jakości. Cienkie, wypełnione sztucznym, mało sprężystym wkładem, które po kilku tygodniach tracą swój kształt i wyglądają na zapadnięte. Niektóre tkaniny, zwłaszcza cienki poliester o połyskującym wykończeniu, również mogą odbierać wnętrzu elegancję, ponieważ mają tendencję do szybkiego mechacenia się i wyglądają nienaturalnie w połączeniu z tkaninami o bardziej eleganckiej fakturze. Kolorystyka i wzory również odgrywają kluczową rolę. Poduszki w przypadkowych kolorach, niepasujących do aranżacji salonu lub takie, które powielają zbyt przewidywalne wzory z popularnych sieciówek, mogą sprawić, że wystrój wydaje się niedopracowany. Również zestawy identycznych poduszek kupione w komplecie często nie dodają wnętrzu charakteru, sprawiają, że aranżacja wygląda szablonowo, jakby była odtworzona wprost z katalogu, zamiast być przemyślaną dekoracją. Co zrobić, aby uniknąć tego efektu? Przede wszystkim warto postawić na poduszki o dobrze dobranych rozmiarach i wypełnieniu, które zachowają swój kształt i wyglądają na puszyste, a nie spłaszczone. Taki zabieg sprawia, że poduszka prezentuje się bardziej luksusowo i elegancko, co wpływa na cały wystrój salonu. Wybierając materiały, warto postawić na tkaniny o bogatej fakturze, takie jak welur, len czy grubsza bawełna.
Te materiały wyglądają bardziej wyrafinowanie i dodają wnętrzu głębi. W kwestii kolorystyki i wzorów lepiej unikać zbyt jaskrawych i przypadkowych zestawień. Zamiast tego warto skupić się na jednej spójnej palecie barw, która harmonijnie łączy się z resztą wnętrza. Poduszki dekoracyjne to detal, który może diametralnie zmienić wystrój salonu, zarówno na plus, jak i na minus. Jeśli są starannie dobrane, wykonane z wysokiej jakości materiałów i odpowiednio skomponowane kolorystycznie, mogą podnieść estetykę całego salonu. Natomiast te przypadkowe i źle dobrane niestety mogą sprawić, że wnętrze straci na elegancji i stanie się chaotyczne. Dlatego warto poświęcić im chwilę uwagi i traktować je jako kluczowy element dekoracyjny, a nie tylko przypadkowy dodatek. Zanim przejdę do kolejnych punktów, chcę Cię zaprosić na mój instagramowy profil o tej samej nazwie, do którego link zamieszczam pod tym filmem. Znajdziesz na nim porady i inspiracje oraz polecenia konkretnych produktów, dzięki którym poprawisz wystrój swojego domu. Kolejnym elementem, przez który salon może wyglądać tanio, są zbyt małe dekoracje. Nadmiar dekoracji, zwłaszcza w postaci wielu drobnych elementów, może zepsuć jego wystrój i sprawić, że będzie wyglądać chaotycznie, a nawet tandetnie. Małe figurki, ramki, świece, wazony, bibeloty, jeśli są rozmieszczone bez przemyślanej kompozycji, mogą tworzyć efekt bałaganu zamiast dodawać wnętrzu elegancji. Częstym błędem jest ustawienie mnóstwa niewielkich dekoracji na każdej dostępnej powierzchni, na komodach, półkach, stolikach czy parapetach. W efekcie wnętrze staje się zagracone, a zamiast wyrafinowanego wystroju mamy do czynienia z przypadkową kolekcją drobiazgów, które nie tworzą spójnej kompozycji. Co więcej, duża liczba małych elementów optycznie zmniejsza salon i sprawia, że wygląda on na mniej uporządkowany. Jak temu zaradzić? Zamiast wielu małych dekoracji warto postawić na większe i bardziej wyraziste dodatki. Jeden duży, elegancki wazon lub rzeźbiarska forma dekoracyjna może zrobić o wiele większe wrażenie niż kilka małych bibelotów. Zasada mniej znaczy więcej świetnie sprawdza się w eleganckim salonie. Lepiej postawić na kilka wyselekcjonowanych, dobrze dobranych dekoracji, które przyciągną wzrok i podkreślą styl aranżacji. Warto także pamiętać o grupowaniu dekoracji w przemyślane kompozycje. Zamiast rozstawiać pojedyncze elementy w różnych częściach salonu, lepiej stworzyć zestawienia, na przykład w postaci aranżacji na dekoracyjnej tacy, gdzie obok siebie znajdzie się wazon, świeca i książka. Dzięki temu wnętrze zyska bardziej uporządkowany i harmonijny wygląd. Nie oznacza to jednak, że trzeba całkowicie zrezygnować z mniejszych dekoracji. Jeśli lubisz bibeloty, warto podejść do ich ekspozycji bardziej świadomie. Zamiast ustawiać je wszędzie, można wydzielić jedno miejsce, na przykład elegancki regał, gdzie będą odpowiednio wyeksponowane.
Kluczem jest zaaranżowanie salonu, który nie wygląda na przypadkowo wypełniony drobiazgami, ale na dopracowany i stylowy. Zbyt wiele małych dekoracji to jeden z tych elementów, które mogą sprawić, że wnętrze wygląda tanio i chaotycznie. Zamiast tego warto postawić na przemyślane, starannie dobrane dodatki, które dodadzą do salonu elegancję, ale nie przytłoczą go zbędnymi elementami. Dobrze dobrana dekoracja powinna przyciągać uwagę, ale jednocześnie komponować się z całą aranżacją i nie zakłócać harmonii wnętrza. Następnym elementem, który wbrew wszelkim oczekiwaniom może sprawić, że salon będzie wyglądał tanio, jest zbyt dużo połysku. Połysk może dodać wnętrzu elegancji i luksusowego charakteru, ale tylko wtedy, gdy jest stosowany z umiarem. Zbyt wiele błyszczących powierzchni w jednym pomieszczeniu może stworzyć efekt przesady i sprawić, że salon zacznie przypominać wystawę sklepową zamiast stylowego i dopracowanego wnętrza. Przesyt połysku zamiast elegancji może prowadzić do sztucznego, niemal plastikowego wystroju, który odbiera wnętrzu wyrafinowania. Najczęstszy błąd to stosowanie połysku na wielu dużych powierzchniach jednocześnie, np. błyszczące meble lakierowane, szklane blaty, lustrzane panele na ścianach i błyszczące płytki na podłodze. Jeśli wszystko w salonie odbija światło, zamiast harmonijnej aranżacji powstaje wnętrze, które staje się chaotyczne i przytłaczające. Co więcej, nadmierny połysk może sprawić, że salon wygląda na niedopracowany, tak jakby brakowało w nim równowagi między różnymi fakturami i materiałami. Warto również pamiętać, że połysk mocno eksponuje niedoskonałości. Na błyszczących powierzchniach znacznie bardziej widoczne są odciski palców, smugi czy kurz, co może sprawić, że salon częściej wygląda na zaniedbany. Jeśli każda powierzchnia wymaga ciągłego polerowania, efekt estetyczny przestaje iść w parze z funkcjonalnością. Jak stosować połysk, aby wnętrze wyglądało elegancko, a nie tanio? Zasada jest prosta. Połysk powinien być używany z umiarem i w połączeniu z matowymi oraz strukturalnymi powierzchniami. Jeśli zdecydujesz się na szklany stolik kawowy, niech sofa i fotele będą tapicerowane przyjemnym, miękkim materiałem o matowym wykończeniu. W ten sposób wnętrze zyskuje głębię i równowagę. Zamiast wypełniać cały salon połyskiem, lepiej wybrać jeden lub dwa błyszczące akcenty, które będą subtelnie podkreślały elegancki wystrój wnętrza. Może to być lustro w dekoracyjnej ramie, szklane elementy lampy lub eleganckie metalowe dodatki. Tego typu detale wprowadzą pożądany efekt wyrafinowania, ale bez ryzyka nadmiaru. Najważniejsza jest równowaga. Salon, w którym wszystkie elementy są błyszczące, traci na wystroju i sprawia wrażenie mało przytulnego. Z kolei umiejętne połączenie połysku z matowymi powierzchniami i strukturalnymi materiałami, takimi jak drewno, len czy kamień, pozwala uzyskać elegancki, ale nadal harmonijny wystrój.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przekonałam Cię, że czasem wystarczy kilka drobnych zmian, aby salon nabrał klasy i wyglądał bardziej elegancko. Jeśli jednak wciąż nie do końca wiesz, jak to zrobić samodzielnie, zrób ze mną rewolucję w swoim salonie i dołącz do mojego kursu, w którym przeprowadzę Cię krok po kroku na drodze do przytulnego i eleganckiego salonu. Jeśli podobały Ci się moje dzisiejsze porady, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.